Coś było, to by byłoby koło bramki.
No i nie będą chcieli ludzie teraz, jak ty tak,
Konon Shrek Kononowicz nigdy nie miał kobiety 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 Kononowicz nigdy nie miał chuj trzech złotych.
tak fajnie wszystko. A dla ciebie takie życie to pasuje po prostu. Temu lubią gadać na mnie. Alfabeta, jakiś nie wiadomo kto. Jak ty. Ja przyszedłem, o, menel. No, ludzie gadają takie głupoty.
Meksykano Suchodolski kurwo przyznaj, że siedziałeś w sztumie za pedofilię i byłeś kwelem więziennym, a teraz żyjesz u tego grubasa na żywy ryj, te bezdomna łachudro, co twoja mamuśka była zwykłą dziwką trzech złotych.
O, na pewno na krzywy ryj. O, w sumie nas... Ha. Niech ta osoba mi pocałuje w dupie. Mam jego. Wypowiada się nie wiadomo jakie rzeczy.
Kądziu pozdrowicie Marię z Tczewa trzech złotych.
No, pozdrawiam. Nie słyszałem kogo. Takie to swoje. No, lekarz ci powiedziała, powinien dietę trzymać. A nie, o, bigos cały zje. No właśnie, drażnisz. Ja kupuję, to ja nie będę miał co jeść, a ty wszystko zjesz.
Ja dla Pawła powiedziałem tylko. Pośmiałem się.
No. No.
Pożartować nie można nawet.
No, dla Pawła. Wszystko teraz gwalasz, nie wiadomo na kogo.
Ta, patrzcie, jak nie w te święta dwa lata temu. No, wysłał opłatek twój adwokat i sam odwróciłeś się, podzieliłeś się, ze mną się nie podzieliłeś, a mówiłeś non stop, a ty mój jak brat. Takie fałszywe zdania to u mnie po prostu nie liczą się. No tak, ciężko oddychać. Dobrze ludzie mówią, jak ty to możesz właśnie wytrzymać. Ja sam się też dziwię.
Major, dlaczego ty taki głupi jesteś? Trzy złote.
No właśnie, dlaczego ja taki głupi? To ja nie wiem właśnie. Dlatego staram się zarobić właśnie, żeby to, jak będzie trzeba, to opuścić to miejsce.
W R O N A siedem Majorze i Kononie, pozdrówcie waszego największego fana Jeremiasza z Bytowa.
miejsce. No, pozdrawiam, że nasza Bytomia chyba, tak?
Chciałem ogólnie powiedzieć, że jesteście dobrymi ludźmi i nie kłócić się tam. Trzy złote.
Bo nie słyszałem dokładnie. To pozdrawiam jego serdecznie.
Konon, moja mordo, nie słuchaj tej krytyki. Ci ludzie po prostu chcą cię zjeść na dół. Jesteś genialnym człowiekiem. Pozdro.
Konon, nie słuchaj krytyki, wyjebane na hejty, moja mordo. Cztery złote.
No, ty wspaniały. Jesteś wspaniały, to sobie weź kogoś normalnego. Nie, jak mówią.
Suchodolski, ty kurwa bezdomny brudasie jebany. Uważaj, bo się ostro po twarożku, frajerze pierdolony.
Zamknij tą dupę, kurwa, kutasie.
Major, ty kurwo bezdomna. Trzy złote.
Jeszcze frajerze gada. Denty cfel. Tak oni będą do mnie odzywać się, to ja też będę się tak odzywał. Kultura ich osobista.
To przeze mnie ich kultura.
No, bo ty wszystko.
Szanowne Państwo, kochani moi, nie odzywajcie się do jego. Jak chcecie jechać po mnie, jedźcie. A po, po majorze nie jedźcie, bo on dobry człowiek jest. A ja jestem zły.
Nie, ja jestem nikim.
Ja jestem najgorszym tym człowiekiem.
W R O N A siedem swoją drogą jestem z Bytowa, nie Bytoma trzech złotych.
Jestem nikim i już. Szanujcie go sobie. A mnie możecie nie szanować. I w taki sposób to właśnie nie będzie. Nie będę się odzywać, bo tak właśnie ty się zachowujesz. A czemu wcześniej było, jak siedziałeś, wszystko i ja na ciebie nie krzyknąłem, nic nie powiedziałem, tylko jak ty zaczynasz coś wyprawiać, to już po prostu doprowadzasz do takiego stanu. No chciałeś mnie, już parę razy wyrzucałeś mnie z domu i pisałeś, żeby się wymeldować, pismo. No to ja chyba nie jestem tobie tutaj naprawdę potrzebny już. To bo trzeba brać.
Major, moja mordeczko, nie słuchaj tych ludzi, jak mówią na ciebie, że jesteś bezdomny. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Takie doświadczenie w armii to jest naprawdę coś.
O, bardzo dziękuję.
Major moja mordo wyjebane na hejty ogłem i kurwa nie daj z tym skurwysynom pięć złotych. Bęben wozy major jak byłeś mały. Zawijała ci kanapki w obsrany papier toaletowy, czy robiła ci całe te przepraszam. Że tak napisałem ogółem trzy złote.
Takie głupoty to sobie możecie.
W R O N A siedem majorze wyjebane w krytykę i głowa do góry trzech złotych.
O, dziękuję. Tak, w nocy wstał, kupiłem jajka do kotletów, to sobie wiejski kogiel mogiel zrobił. Z chlebem.
Suchodolski, ty kurwa jebany bezdomny, kurwa frajerze. Obciągałeś fiuty kurwa za cygara w więzieniu.
Major, major, ty kurwo jebana bezdomna trzy złote.
Przyklinają. Bezdomny. To właśnie trzeba być teraz bezdomny. Ja tutaj jestem o w kwietniu trzy lata na stałe zameldowany. O, bezdomny. To trzeba wymeldować się i iść. Ja już szukałem. O, gazeta jest. I w komputerze też szukałem. I byłem na Warszawskiej pięćdziesiąt i rozmawiałem coś tego. Pytali się, ile jesteś w stanie zapłacić za, po, za pokój.
Kapiko J D J D pozdrów Kapika H D Calom Winnice i Nunera J D Konon Król trzy złote.
Sobie gazetę czytaj. No, kupiłeś sobie, czytaj.
Jeszcze, szanowny Państwo, chciałem
Niczapurg Wojtek, sąsiedzie.
Masz sobie herbatkę sobie.
Grubas wczoraj chodził po sąsiadach i zbierał podpisy, by cię wymeldować, bo on sam nie może, bo mu zabrania P A W E U z Warszawy.
pozdrowić Huberta i Michała w filmiku, pozdrowić z Niemiec, e, powiedzieć, że produkują płoty.
Ja nie podpisałem, bo cię lubię, uważaj Wojtek trzy złote.
Jarka z Niemiec, te, z Niemiec też pozdrawiam. Dołączę się do pozdrowień.
To,
Kalafiorka ogółem obaj jesteście wspaniałymi ludźmi.
to oni mówią, że ja jestem nikim, to nie, nie będę nikim, po prostu ja odejdę stąd i zostanie sam.
Nie kłóćcie się, proszę. Panie majorze, nie dokuczaj Krzysiowi, a on ciebie bardzo lubi. Panie Krzysiu, głowa do góry, wspaniali ludzie, pozdrawiam całą kalafiorkę, trzy złote.
No stop. Niech będą sobie ci przychodzić. Już tak jeden komputer przez ciebie przyprowadziłeś złodzieja. A i te też drugiego złodzieja. I zegarek dźwignął i
Mecenas major, ty ogólnie idź zinawa hajklejut niby nie chodź na wizję trzy złote.
internet. Wszystko. No, przyprowadzaj złodziei.
No, trąbił. No.
No to. Jechali. Nie wiem.
Bo w komórce oglądają. No, w dupie ma. I tylko by chciał kasę.
Konon barbarzyńcia, panie majorze, proszę nie płacić rachunków za Kononowicza. On jak był cieciem w szkole, to kradł węgiel, a jak był redaktor Baleron w grudniu, to jechał po panu.
No. O właśnie, o, węgiel kradł.
Że pan nie umie nawet bigosu zrobić, trzy złote.
<laughs> I to jego nie interesuje. No. Dupę obrócił i poszedł sobie. Tak do długo nie będzie nagrywać.
Kali kali kajor walzina ryj jebaniu z więzienia, choroszcius z izbli zajebana kurwo trzech złotych.
O, horror. No ty wysłał.
Tu siedzi twój człowiek, który tylko myśli o piździoszkach,
Zamknij tą dupę, kurwa!
który razem z tobą chce jebać baby. Tylko.
Ano ja chciałem się wypowiedzieć na ten temat, co wy ludzie mówicie ogółem. Ja mogę. Czy ja mogę wstanać, czy mogę usiąść, ale ogółem. Czy jest ziemia płaska, płaska, jaka płana płaska, cztery złote.
No i płaska jest. No siedzisz, o, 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 ręce się siedzi.
Kochani moi, zadawajcie pytania dla majora, dla mnie. Proszę was.
A jakie to od ciebie pytania zadawać?
Jaką chcą? Jakie chcą?
Sweter Boży panie majorze. Proszę założyć na siebie sweter geometryczny pana Krzysztofa. Chcemy pana w nim zobaczyć, naprzód trzy złote.
Och, nie da rady. Nic takiego na pewno się nigdy w życiu nie stanie.
Suchodolski, Suchodolski, ty kurwo. Suchodolski, Suchodolski, ty kurwo. Sucho klatę się ty zasrana ku u u u u u u urwo.
Major to Suchodolski, Suchodolski ty fajo. Ciągnąłeś mi pod celą cztery razy. Dawałeś mi dupki tu frajerska ruroty na plecie Boży, całe te, całe te ogółem zesrałeś się. Suchoklatę się ty uju Suchodolski, Suchodolsk trzy złote.
Gadają.
Drżejsika chciałam pozdrowić Łukasza z Preston.
Psujesz dla mnie opinię swoimi donosami.
Łukasz, gdzie podziewasz, ja cię kocham mój ty frajzolu.
Ja nie donoszę.